Co przed samym meczem e, mieliśmy jakieś tam swoje problemy, wyleciał nam trzech zawodników z podstawowego składu. Ale tak jak e, już drużynie wspomniałem, wiadomo, że kontuzja jednego to jest szansą dla drugiego. Ci, co dzisiaj weszli, zagrali bardzo dobry mecz. Uważam, że z przebiegu całego spotkania e, byliśmy drużyną lepszą. Niestety raz się zdrzemnęliśmy w polu karnym. Taka bramka trochę przypo- przypadkowa, pewnie zabrakło tam z tyłu komunikacji. Przegrywamy. Szkoda. Ale ogólnie z gry i z drużyny jestem zadowolony, także ja jestem bardzo rzadko zadowolony, także jak dzisiaj ich chwalę, to znaczy, że zagrali dobry mecz. No co, przed nami za tydzień następny ciężki wyjazd. Jedziemy do Warszawy na Hutnika. E, prawdopodobnie dwóch zawodników wróci już do gry. Jak do każdego meczu podchodzimy, wychodzimy, gramy o zwycięstwo. Gratuluję tu trenerowi e, Mazovii trzech punktów. Gramy dalej.
No ja, naszym głównym celem były trzy punkty. Wiadomo, że w tej grze seniorskiej to chodzi tylko o punkty. Wiadomo było, że po zimie będzie dużo znaków zapytania. Jak się nie gra trzy miesiące o, z presją ligową, to, to dużo zawodników potrzebuje parę tych meczów, żeby wejść na swój poziom. No dzisiaj na pewno y, Błonianka pokazała, jak silna jest ta liga mazowiecka w tej chwili czwarta, że, że tutaj wiele meczów no, no na pewno jest na poziomie co najmniej trzecioligowym. Dzisiaj momentami gdzieś tam mieliśmy problem z tym, żeby zrobić naszą grę. To nie zawsze było tak, jak chcieliśmy to robić, no ale wiadomo było, że no przede wszystkim będziemy chcieli zdobyć te trzy punkty, bo, bo jeszcze parę tych kolejek minie, zanim wszyscy wskoczą na ten swój najlepszy poziom, ale jak się nie będzie zdobywać punktów, to gdzieś tam może uciec ta pewność siebie. A dzisiaj no, gratulacje dla, dla moich zawodników za to, że umieli właśnie w ten sposób przeciwstawić się tak dobrze gdzieś tam kombinujący drużynie, kombinacyjna gra, że nieraz byliśmy trochę spóźnieni, ale no mówię, był cel, były trzy punkty i wygrywając takie mecze pokazuje się, że jest ta, to doświadczenie, dojrzałość, a lepsze granie, więcej tych płynnych akcji i wykończenia tych akcji, to mam nadzieję, że w najbliższych meczach będzie. Czas pracuje na pewno dla wszystkich drużyn, ale no każdy będzie chciał osiągnąć swoje cele. My też nie chcemy patrzeć, co będzie w czerwcu. Chcemy kolejny mecz. Już zaczęliśmy przygotowywać się do następnego meczu, bo znowu celem będzie to, żeby zdobyć trzy punkty. No i może już troszeczkę więcej tych akcji takich, jak jesteśmy w stanie na dzisiaj robić na treningach, a dzisiaj w meczu gdzieś tam tej nerwowości było trochę za dużo.
Dobrze, jeszcze może do trenera Roberta jedno pytanie, ponieważ cały mecz, wynik na styku. Czego okiem trenera zabrakło dzisiaj do wywiezienia chociażby jednego punktu tutaj z Mińska?
Myślę, że więcej spokoju pod bramką przeciwnika, bo do tych sytuacji tam w bocznych sektorach dochodziliśmy. Ale mieliśmy problemy z dograniem. No te wrzutki takie z bocznych sektorów praktycznie górne wszystkie, wszystkie zbierał bramkarz, bramkarz Mazovii. No dzisiaj akurat w ataku zagrali ci, którzy tak naprawdę jakbyśmy byli w tym składzie, w którym byliśmy w ostatnim sparingu, to pewnie w ataku by nie wyszli. No bo za kartki wisiał Darek Zjawiński, który wraca teraz, wróci na mecz, na mecz z Hutnikiem, no i na, na pewno da, da nam jakość.
Ciężko tak na gorąco opowiedzieć o całym spotkaniu, natomiast no, mecz był na pewno bardzo wyrównany. E, pogoda, jak widać, ładna, <laughs> ale nie do grania w piłkę, boisko sztuczne, więc też inaczej się troszkę gra. E, tempo w pierwszej połowie uważam, że było dość takie mieszane, rozszarpane. W drugiej połowie już było więcej otwartości z obu, z, z obu stron. E, udało się strzelić jeszcze w pierwszej połowie bramkę, mogliśmy strzelić w drugiej z karnego, mogliśmy strzelić po akcji, mogliśmy też stracić. E, dobrze, że, wywieź- że ugraliśmy te trzy punkty.
Tak, cały mecz na, na, na stykowym wyniku, druga połowa i twoje dwie genialne interwencje praktycznie pod rząd. Kilka słów o właśnie tej akcji.
Jeszcze nie wiem, o których mówisz, bo <laughs> nie, nie pamiętam o genialnych, ale jakieś tam były. To są normalne interwencje. Ja jestem od tego, żeby bronić bramki. E, czy obronię głową, czy wyciągnę okienko, to jest taka sama interwencja, tak? Bramka nie wpada i, i, i tak naprawdę tak mogę to ocenić.
Pierwszy mecz przeciągnięty, czy w takim razie rozpędzacie swoją lokomotywę w walce o mistrzostwo czwartej ligi?
E, wiadomo, że ciężko jest po trzech miesiącach wejść na ten tryb meczowy. Pierwszy mecz zawsze jest taki, taki, taką niewiadomą. E, no ale udało się i zobaczymy, jak, jak się uda w kolejnych meczach. Mamy nadzieję i będziemy po prostu dążyć do tego, żeby, żeby to wygrać.